Kochani, witajcie na moim kanale. Dziś znowu jestem zamknięta, no bo mój brat znów gra na konsoli i dlatego i chciałam wam powiedzieć, że dziś będzie odkrycie, że mama ma ciążę. Więc zaczynajmy! Coś się niedobrze czuję. Uch. O Jezus. Czy to już? Czy to ciąża? Uuu, chyba sprawdzimy. Mam test. Jestem w ciąży! I nie wiadomo, który miesiąc! Co? Po czwartym miesiącu się pokazuje takie coś. O Jezu. Nie może nikt tego zobaczyć. Mężu, wstawaj! Co się stało? Jestem w ciąży. Co? Jeju, jak się cieszę! Ale na razie to ukryjmy przed nią. No dobra, na razie tak. Oby nie zobaczyła. Jezu, jak ja się cieszę, że jesteś w ciąży, wiem. No i będzie trzeba, wstajemy. Już i tak zadzwoniłam do pracy o zwolnienie. Powiedziałam, co się stało, no i pan mnie zwolnił od pracy. Się cieszę, że jestem w ciąży. Bardzo się cieszę, ja też. Sorki, strzelają do wron. To pewnie jakieś petardy. Okej. Okej, wróciłam. Poszedł w końcu już sobie. W końcu. No dobra, żonka, to idę do pracy. Nie wiem, jak ona to przyjmie. Nie wiem, zrób jej najlepiej jakąś paczkę. Dobrze, zrobię. Gdzie boję mojej córki reakcji. Jak ona na to zareaguje.
O mój coś, że tego nie można przy niej ukrywać. Nie wiem, jakieś cukierki jej spakuję. No się ucieszy. Gdzie miała siostrzyczkę na pewno kwiatki. Trzeba jej spakować. To pewnie się będzie dziwnie czuła. No i truskawki mango. No i coś słodkiego. Za chwilę coś poszukam w szafkach. Okej, chodźmy jej powiedzieć. Wstawaj, córeczko, to dla ciebie. O Jezu, co się stało? To dla ciebie, o dziękuję. Później chodź do kuchni i odpakujemy razem. Dobrze? Czego razem? Po prostu. Tak mi się chce. No dobrze. Czekoladę Mr. Beasta, cukierki? O, a co to? Będziemy mieć dzieci. Będę miała dziecko. O Jezu, mamo, naprawdę? Jeju, jak się cieszę. W końcu będę miała dziecko. O Jezu, chcę, żeby dziewczynka była. No, cukierki zostawimy na później. No właśnie, ja też o tym marzę. Dziś pójdziemy z tatą na USG. Tak szybko? No, tak szybko. A to o tym nie wcześniej nie wiedziałaś? No nie. Dziś pół godziny temu się dowiedziałam. O mój Boże. Poczytam coś o dzieciach. Uff, już nie muszę ją oszukiwać. Pogram sobie w coś. Kilka miesięcy później. Okej. Co muszę jej powiedzieć, że to dziewczynka. Córeczko, to dziewczynka! Co dziewczynka? A czego chodzisz już tyle w tych ciuchach? Nie chciało mi się zmieniać. Za niedługo poród. O Jezus. Za 2 dni. O Boże. Już wieczorem. Już wróciłem. To fajnie, że wróciłeś. Fajnie, że to będzie dziewczynka. No wiem właśnie.
A marzenie się spełniło, cała rodzinka w komplecie. Udajmy, że ona w tej piżamie ma brzuch ciążowy. W tej piżamie ma brzuch ciążowy. A on jeszcze piżamę musi się przebrać. Dobranoc, żonko, dobranoc. Chcecie się dowiedzieć, jak będzie wyglądać sprawa później? Następny odcinek. Zobaczycie. Bye!